Witamy wszystkich serdecznie i zapraszam Państwa na film.
Z którym zmagaliśmy się już od dłuższego czasu. Będziemy w nim omawiać problemy istotne dla naszego właśnie pokolenia.
A więc usiądźcie i zapnijcie pasy. Bo do akcji
Bo do akcji
Wkraczają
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 gibasy.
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 Teraz przesuń na Poznań.
Witam serdecznie. Z tej strony Jan Zimiński z programu Polonia T V. Jest ze mną Norbert R. i chciałbym się zadać mu kilka pytań. Witam serdecznie.
Słucham. Witam. Słucham, jakie pytania pan ma?
Czy jest pan patriotą?
Oczywiście, że jestem.
Dlaczego pan jest patriotą?
Dlaczego? Nie można tego stwierdzić. Tak, że podać jakieś przykłady. No po prostu kocham Polskę i trzeba oznaczać, że jestem patriotą, tak?
Dobrze. Chciałbym zadać kilka pytań do ludzi, którzy tutaj idą.
I atakuj do wiary.
Przepraszam. Mogę zadać kilka pytań? Przepraszam, mogę zadać kilka pytań? Tak, mogę? Jest pani patriotką?
Kilka pytań.
A dlaczego? Co pani robi dla Polski? Dziękuję.
Idziemy dalej.
Witam serdecznie, Jan Zimiński. Zapytamy dzisiaj kilka osób, czy są patriotami. Witam serdecznie, chciałbym zadać kilka pytań. Można? Jesteście patriotami? Co robicie dla Polski? Dziękuję bardzo.
Dobrze. Jedziemy.
Witam serdecznie, chciałbym zadać kilka pytań.
Proszę bardzo, śmiało.
Czy jest pan patriotą?
I tak.
Co robi pan dla Polski?
Mieszkam w Poznaniu.
Dziękuję bardzo.
Dawaj.
Witam serdecznie, możemy przeprowadzić wywiad, kilka pytań zadać. Dziękuję bardzo.
Okropnej, ja nie wiem, to już nie jest skandal, z tego okropnego sabotażu, bo zdjęcie orzełka z koszulki to, to był po prostu gest przeciwko nam, czterdziestomilionowemu narodowi, z którym się utożsamiamy. W tej chwili wydaje mi się, że ten P Z P N oczywiście istnieje, istniał i będzie istniał, P Z P N musi, ale ci ludzie tą decyzją, jak, jakby to powiedzieć, no, spowodowali, że ta kropla goryczy chyba się przeleje.
Tylko tutaj jest jedno pytanie.
Kto im na to pozwoli?
Kto je?
Ja swego czasu zaryzykowałem takie stwierdzenie i w tej chwili to podkreślam, że P Z P N to jest taki rząd polski bis, albo odwrotnie. Rząd polski, minister sportu Adam Giersz zalegalizował korupcję.
Dzisiaj rano sportowcy mówili, mówił Paweł Zygmunt, Leszek Blanik, o tym, że orzełek powinien być ustawowo zagwarantowany na koszulce.
I ja, to jest oczywista, oczywista.
Ej,
Zadbaj o środowisko.
nie sra się w swoje gniazdo.
Ta sytuacja zmieniła cały mój umysł. Teraz będę dbał o środowisko.
Witam Państwa. Chciałem opowiedzieć o tym, że należy w tych czasach szczególnie szanować Jezusa Chrystusa i Kościół katolicki. Teraz, w tych ciężkich czasach jest on dosyć dyskryminowany przez młodych ludzi. Ale miał on naprawdę wielki wpływ na patriotyzm i na naszą ojczyznę na przestrzeni wieków.
Pamiętajmy o bohaterach.
Polski patriotyzm jest e, bardzo dziwny i wydaje mi się, że trochę czasami fanatystyczny, dlatego że staramy się bronić e, tego, co nie zawsze w sumie powinniśmy i robimy na, na rynku ogólnie całoświatowym e, wielkie halo z rzeczy, które powinniśmy raczej przemilczeć. Oprócz tego cały czas jakby trzymamy się dawnych sukcesów historycznych, zamiast świętować nowe. Więc ten patriotyzm moim zdaniem gaśnie.
Mi się wydaje, że powinno być koniec wojny tej polsko-polskiej. To jest moje zdanie. Oni u góry robią taki zamęt, że, że ci na dole zgłupieli już całkiem. W co wierzyć, w co ufać.
Polski patriotyzm kojarzy się przede wszystkim ze świętami i z tym, że będzie wolne.
Mówię panu, no to co pan robi, jest przejawem chuligaństwa politycznego. Naśladowcę, naśladuje pan Leppera i skończy pan jak Lepper.
Ja, ja naśladuję pana marszałka.
No na co pan czeka? No co pan mnie chce przestraszyć? No, to...
Ja mam tego pełną świadomość, ale nie służą dobrze sprawie i także patriotyzmowi rozumianego jak najwłaściwiej, bo ja bardzo lubię podejście wybitnego naszego eseisty, na ogół zapomnianego, Irzykowskiego, który mówi, że każde pokolenie na nowo musi interpretować patriotyzm swój, dlatego że to jest kategoria dynamiczna. To nie jest tak, że była to organizacja diabelska. Ona mia- ona miała swoje oczywiście białe aspekty działania. Koniec cytatu. Jak pan to skomentuje?
Nie poszedłem do wojska i zacząłem ćwiczyć. Ćwiczenie dla mnie to jest patriotyzm. Muszę bronić swojej ojczyzny, a te ćwiczenia mi pomagają. Ćwiczę, bo muszę być silny. Tak jak ojczyzna musi być silna.
Patriotyzm? Panie, to jest narzędzie do wszczynania wojen i zabijania ludzi, proszę pana. To jest taka ideologia patriotyzmu. Zrobili patriotyzm, żeby ludzie chcieli zabijać ludzi, panie, w obronie ojczyzny. Wojny tylko z tego powodu są, między innymi.
A w Polsce jakoś się objawia patriotyzm?
W Polsce, no ja wiem, chyba raczej słabo. Tego, co ja się orientuję, to dosyć słabo. Takich jak ja chyba jest więcej.
Dosyć tego jest.
Przestrzeganie regulaminu.
Dobrze, dziękuję panu.
Dosyć tego, panie pośle Suski.
Proszę o przestrzeganie regulaminu. Dosyć tego, panie marszałku.
Now let me see you.
Now is the time.
Tego nie można ustawowo, no bo to musi być w sercu, w głowie i my musimy cały czas mieć to na uwadze. Trzeba, jeszcze raz podkreślam, jak się zrobi porządek.